Dobra, więc słuchaj, plan na dzisiaj jest taki, że chcę Ci pokazać trening klatki, który jest do zrobienia w domu bez użycia żadnego sprzętu, nic Ci nie jest potrzebne, będziemy używać tylko i wyłącznie masy własnego ciała. No i teraz tak, będą 4 ćwiczenia i robimy je w taki sposób, że w każdym ćwiczeniu celujemy w między 12 a 15 powtórzeń. Jeżeli z kolei zrobisz już 15 powtórzeń, czyli osiągniesz ten maks, to nie chcesz dokładać więcej powtórzeń na daną pompkę, tylko chcesz już dokładać sobie ciężaru, czyli możesz założyć plecak, możesz założyć kamizelkę, możesz sobie dołożyć jakiś ciężarek na plecy, cokolwiek, bo teraz cała technika będzie polegała na tym, że chcemy mieć bardzo krótki czas odpoczynku między poszczególnymi ćwiczeniami, co nie? Czyli między ćwiczeniem pierwszym, drugim, trzecim a czwartym chcemy odpoczywać tylko takie 15-20 sekund. Dla mnie to też będzie ciężki trening do zrobienia.
A few moments later.
Ciężkie skurczybyczeństwo. To nie jest łatwe, także nawet osoby początkujące będą miały nawet problem, żeby to skończyć. I chcemy odpoczywać tylko te 20 sekund i dopiero po skończeniu wszystkich czterech ćwiczeń robimy jedno po drugim. Wtedy pod koniec możesz sobie odpocząć 1-2 minuty i to jest jedna jakby runda, co nie? I chcemy zrobić tyle rund, aż nie poczujesz naprawdę takiego solidnego palenia na klacie, że ten kwas mlekowy się tutaj gromadzi, czyli aktywują się włókna szybko kurczliwe, no bo to jest właśnie to, co uczyni ten trening efektywnym. Także będziemy sobie lecieć od najtrudniejszego ćwiczenia do najłatwiejszego ćwiczenia na sam koniec, bo będziemy mieli coraz mniej siły, więc też chcemy w miarę jak będziesz coraz bardziej miękki, to żeby było coraz łatwiej, nie żeby było coraz trudniej. Najgorsze na sam początek, więc ja się teraz trochę przestawię. Pójdź sobie po wodę, bo zaufaj mi, będzie Ci potrzebna i lecimy z treningiem. Dobra, więc pierwsze ćwiczenie, jakie będziemy robić, to będzie wide incline, co nie? Czyli na lekkim skosie i to będzie ćwiczenie, które będzie targetowało tą tutaj najwyższą część górnej części klatki, co nie? Czyli tutaj zaraz, jak się kończy klatka, zaraz przed barkiem, co nie? I w ten sposób ustawiamy się, że chcemy nasze dłonie mieć nie bezpośrednio do przodu, tylko lekko skierowane do wewnątrz i naprawdę szeroko, szerzej niż szerokość barków, co nie? I teraz, jako że to jest light incline, czyli na lekkim skosie, to chcemy trzymać naszą dupę nie tak jak do standardowej pompki, gdzie jest na równi z naszym ciałem, tylko chcemy dupę dać delikatnie, delikatnie do góry. To nie musi być, nie może być nawet tak, bo wtedy będą bardzo, bardzo barki pracowały, ale żeby ta dupa była lekko uniesiona. I teraz to, co chcemy zrobić, to nie chcemy robić takiego standardowego ruchu jak do pompki, tylko chcemy robić taki ruch jakby ściskania i rozciągania klaty w górę i w dół, co nie? Czyli nie robimy tak, tylko robimy tak i ściskam klatę do góry. W ten sposób. 2, 3, nawet jeszcze szerzej. I dłonie lekko do wewnątrz. 4, O. I chcesz poruszać się lekko do tyłu, co nie? Czyli tutaj do przodu i do tyłu. Nie bezpośrednio w górę, w dół, tylko do przodu, do tyłu. Do przodu, do tyłu. Nie wiem, ile już mam. Nie odpuszczaj techniki. Dobra. 10-15 sekund przerwy i zaraz lecimy drugie ćwiczenie. Dobra, więc teraz bardzo podobne ćwiczenie, tylko z kolei nie bardzo szeroko, ale już na szerokość barków, czyli tak zwany medium incline. I kładziemy nasze dłonie tak samo, lekko skierowane do wewnątrz. Hop. I prawie tak jak pompka diamentowa. Znowu taka sama zasada. Chcesz rozciągać do przodu, dupa lekko do góry, rozciągasz, o, góra. Rozciągasz, o, spinasz. Hop. O. Hop. O. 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 Nie wiem, czy uda mi się pokazać, a może zobaczycie, jak klata chodzi. Hop. Hop. Jak nie dasz rady zrobić pełnej ilości powtórzeń, nawet ja nie daję rady, to chwila przerwy i jeszcze te 3 powtórzenia można dokończyć, co nie? Hop. I znowu. Hop. Raz. Okej. Jeszcze dwa. Teraz mamy trzecie ćwiczenie i to będzie szczególnie trudne, bo musimy je zrobić jak gdyby dwa razy, bo ćwiczenie to jest one arm behind, czyli jedna ręka jest z przodu, druga ręka pozostaje lekko z tyłu. I teraz to, co chcemy zrobić, to żeby ta ręka, jak robimy pompkę, to ta nas tylko podpiera, a opieramy się na tej jak najbardziej i tą staramy się maksymalnie tutaj dopiąć klatę, żeby jak najbardziej spiąć tą środkową część. Czyli wygląda to w ten sposób. Hop. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Jak najmniej tą się podpierać, a jak najwięcej roboty, żeby ta, która zostaje z tyłu, zrobiła. Sześć.
O. Ciężkie skurczybyczeństwo. Okej. Let's go. Druga ręka. Dopinam. Jeszcze dwa powtórzenia. Już czuję. Okej. 15 sekund ulgi. I ostatnie ćwiczenie będzie standard push-up, czyli standardowa pompka, ale swing, czyli z takim ruchem swingowym, zamaszystym, gdzie będziemy się poruszać lekko do przodu i do tyłu, po to, żeby bardziej zaangażować nie tylko tą środkową i dolną część klaty, ale też tą górną trochę machnąć. Więc ustawiamy się jak do standardowej pompki, co nie? Dłonie tym razem już normalnie, prosto, tylko dupa na jednej wysokości z ciałem, tylko nie schodzimy prosto w dół, a schodzimy lekko do przodu i lekko do tyłu. O, tak jak w tych pompkach na skosie. Do przodu. Jeszcze chyba 3 powtórzenia mi zostały do 12. Okej. Ostatnie. Let's fucking go. Do przodu. Dobra. No i to jest jedna seria. Także, jak widzicie, nawet jak ktoś jest na moim poziomie, to dwie serie już będą wystarczające, żeby ten trening był stymulujący i wystarczy go powtarzać kilka razy w tygodniu. Jak jesteś początkujący, prawdopodobnie nawet zrobienie jednej serii Ci wystarczy. Jak będziesz robił jedną serię kilka razy w tygodniu, 2-3 razy w tygodniu, to po pewnym czasie możesz przejść na dwie serie, potem 3 serie i tak dalej. Im więcej tego robisz, tym będzie łatwiej.
Uhuhu! Także jak widzisz, ten trening absolutnie jest legitny. Także mam nadzieję, że go zrobisz i jeżeli trenujesz w domu, to że będziesz z tego miał efekty, jak będziesz to sobie powtarzał. A ogólnie to pracuję teraz nad taką platformą dla nas nową, gdzie będą wszystkie moje programy i właśnie będzie można ćwiczyć i na siłowni, i w domu z masą własnego ciała, kalistenikę i można będzie łączyć to jedno i drugie, czyli taka hybryda. I tam będzie też taka nasza zamknięta społeczność, gdzie wszyscy będą mogli zadać mi pytanie, podesłać technikę. Będziesz mógł się też zapytać kogoś innego, kto jest na przykład na trochę wyższym poziomie, a też będzie w programie. Taka społeczność, gdzie wszyscy będziemy mogli sobie razem pomagać. Tego, co prawda jeszcze tego nie ma i premiera będzie dopiero za jakieś, no, marzec, kwiecień, coś takiego, bo jest nad tym dużo roboty, ale można się zapisać właśnie na listę oczekujących i wtedy te osoby, jako że chcę Was trochę przekupić, żebyście się zapisali i potem dołączyli, to te osoby, które się zapiszą, będą miały cenę programu za 50% ceny, kod rabatowy i jeszcze dostaniecie ode mnie kilka takich materiałów, które później będą na tej platformie przedpremierowo za darmo sobie do przetestowania, także jeżeli to jest dla Ciebie fajne, no to możesz wejść na moją stronę kompaniaszostek.pl i się zapisać. Tymczasem, jak chcesz wesprzeć rozwój kompanii i tego kanału, to możesz napisać komentarz pod spodem, jak było fajnie, zostaw łapę w górę, bo to mi wszystko bardzo, bardzo mega naprawdę pomaga i tylko dzięki temu mogę się rozwijać, także jak możesz chwilę poświęcić, to będę wdzięczny. Jak chcesz sobie do nas dołączyć w naszym ruchu ludzi, którzy idą po nie tylko przeciętne życie, ale coś więcej, wolne życie, takie naprawdę, które nas jara i w tym właśnie ciało, które Cię nie będzie ograniczało, takie naprawdę zajebiste, sprawne ciało i zajebiście wyglądające, ale też sprawne i przydatne w realnym świecie. Możesz sobie zostawić suba na kanale, wtedy będziemy sobie dalej pomagać. Obejrzyj sobie te kilka filmików, które zostawiam też w opisie. Tam będzie też ten filmik o 100 pompkach i kilka innych, to też możesz sobie obejrzeć, też mogą Ci pomóc. I co? Pamiętaj, że szkoda życia na to, żeby być niewolnikiem swojego ciała. Zbuduj sobie takie, które naprawdę, z którego będziesz zajebiście dumny. Widzimy się w następnym. Trzymaj się, stary. Na razie.